Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Solo. Słuchajcie, ruszamy sobie dzisiaj dalej. Dzisiaj sobie myślę podrobimy troszeczkę w tej kuchni jeszcze. I tak, dobrze ktoś zwrócił uwagę, że przecież nie potrzebuję każdego połączenia tu jest osobno, tylko mogę sobie zrobić kable mm, z jednej strony, więc zrobimy to w ten sposób. Ups. Rozwaliłem ścianę. Mm, dobra. <clears throat> No i ktoś mi napisał, że przecież możesz, Huśku, później tutaj pie, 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 se podłączyć, więc nie ma sensu. No i racja, racja. <clears throat> Dobra, słuchajcie, więc tak, potrzebujemy oczywiście storage busy. A, to wrzucimy tu. Ogólnie jestem na zaktualizowanej paczuszce, testuję obecnie. I powiem szczerze, że tu jest ciemno. I powiem szczerze, że, że, że... Hmm. Gdzieś, znaczy ogólnie nie wiem, co, co, co się dzieje z tym Minecraftem, czy czasami optymalizacja jest jaka jest, a to chyba już po prostu przez mody, nie? Ilość modów i tak dalej, i tak dalej, srutututu. Dobra, więc tak, słuchajcie, potrzebujemy storage busy, nie? Storage, storage bus. <clears throat> Mhm, okej. Powiedzcie, czy mamy jakieś storage busy? Nie mamy żadnego storage busa, mm, więc trzeba sobie zrobić. Jeszcze raz zerknijmy. Tutaj potrzebujemy Uuu, Formation Core. Będziemy mieć tylko jeden, nie? Formation Core i Annihilation Core. <clears throat> Dobra. Więc e, róbmy sobie pierw Annihilation Core. Potrzebujemy żółty procesor, Logic procesor. Ja sobie zerknę tutaj. O cholera. Mało, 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 mało. Chociaż tam mamy pięć. Nie, to wystarczy w sumie. Nie, braknie. Ale dobra, to zrobimy na razie tyle, ile mamy. Mm, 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 mm. Ach. Później co tam było? E, później, później mieliśmy ten proszek, nie? Annihilation, Flux Dust, właśnie, Flux, Flux. Ale przecież tutaj chyba powinno nam to zadziałać, jak będziemy sobie chcieli zrobić w ten sposób. O, właśnie, yeah. A, bo to dwie sztuki od razu daję. <clears throat> Dobra. To mamy cztery.
Okej. sześć. sześć, sześć, sześć. Teraz potrzebujemy Formation Core. No i właśnie tutaj będzie już problem, bo mamy tylko cztery sztuki. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. <clears throat> A czekajcie, coś my tam wkładali? Silikon do wytworzenia tego procesora. Tak, silikon i złoto. Złoto jeszcze potrzebujemy. Logic Press. Dobra, jedna sztuka. Tak w ogóle to... To nie będzie mi potrzebne, to też nie. Block of Quartz też nie. Drewno nie. Ten kwarcyk na razie mi się przyda? Nie. Znaczy na chwilę obecną nie, bo, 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 bo miejsce, nie? To mi się nie przyda, to też mi się nie przyda i to też mi się nie przyda. Ok, ten kwarcyk na razie też tutaj wrzucę. Logic Processor, później Gold. No, ze stack, nie, no przecież stacka nie będę aż potrzebował, bez przesady. Dobra. <clears throat> Podrobimy sobie parę sztuk. Właśnie sili, silikonowych, sili, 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 sili. Nie mam też tych sili, silikonowych? Niemożliwe. Ups, też nie mam. No to fajnie. Seal, ok, to na pewno mi się to przyda. I na pewno przyda mi się to. Ok. Mm, troszeczkę mało. <clears throat> Czekajcie, co to jest? Co to jest? Czy to nie są te Fuse card? To co, coś, to, coś tutaj robi. Ciekawe, czy to będę mógł wrzucić na przykład tą kartę tutaj? No pewnie nie. Wezmę sobie wszystkie. <laughs> Nie, ale to raczej, raczej ta karciuszka tutaj nie wejdzie właśnie. Tutaj wchodzi coś innego. Pytanie tylko co? Ech, dobra. <clears throat> Ogólnie tak, no zaktualizowałem mi paczuszkę i mm, I się zastanawiam, czy będzie wszystko dobrze działać. Bo jeśli tak, to pewnie wam ją udostępnię za jakiś czas. I tak dalej. Aha, oczywiście przypominam o tym, żebyście zostawili łapę w górę. Koniecznie. No i prosiliście pod ostatnim odcinkiem, abym poszedł do Twilightu, żebym gdzieś poeksplorował. Ja stwierdziłem, że okej, zrobię to, ale to dopiero w czwartkowym odcinku. Bo dzisiaj chciałbym przynajmniej sobie, no, zrobić tą część. A, część rzeczy, które tam jeszcze podłączę i tam resztę sobie, no, powiedzmy, dorobię podczas, no wiecie, podczas jakiegoś tam wolnego dnia, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, to tak, to idzie tu, to idzie tam i to idzie tu. <clears throat> Okej. Myśmy potrzebowali tych y- procesorów, nie? Tak, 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 tak. Jest dobrze. Dobra, dwie sztuki na razie wystarczą w zupełności. Formation core, formation core, ok. A na razie tego nie będę rzucał. Dobra, silikon oddaję. To zostaje. Teraz tak, piston. Pi, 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 pis. Nie mam żadnego pistona. Pistona. E, wróć, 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 wróć. E, ta, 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 ta. Raz. Aha. Dwa. To jest trzy, cztery, pięć, nie? I sześć. Okej. <clears throat> Okay. Mamy sześć. Teraz tak. Pistony, pistony. Potrzebuję ich dwanaście. Dobra. dwanaście sztuk. I teraz tak. Sześć lepkich. Podzielimy. O właśnie, slime ball. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. Dobra, idzie to. Lepki i zwykły. Ok, mamy sześć sztuk. Dobra, jest. Teraz możemy się spokojnie udać do góry. Tam, tam, tam. Podobno jest jakiś kluczyk. Pamiętam nawet.
Pamiętam nawet, że swego czasu nawet tak przenosiłem skrzynki, że pamiętacie, było... Yy, zawartość zostawała w środku i nie pamiętam, jak ten klucz się nazywał. Tylko że on był chyba z takiego modu, którego mm, obecnie nie mam. <clears throat> Dobra, teraz by się jeszcze ten terminal przydał, nie? Tutaj. Terminal. Crafting terminal. Oho, oho. A, dobrze, że, dobrze, że zostało nam tego trochę. Tego Annihilation Core i Formation Core. Wait. Dół. No myślę, że Maja będzie zadowolona, że i tak kuchnię urządza, bo to teraz specjalnie pod Maję to robię. Ja bym tego nie musiał robić w ogóle, więc serniczek widzę. <clears throat> Dobra. No nie, Wie, wiecie o co chodzi. Kury. Nie myślę, że mi braknie. A gdzie mam? Aha. Y, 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 y. Quartz glass, quartz glass, quartz glass. No żeż ty wdupala. To muszę dorobić. B, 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 B. Tego się nie spodziewałem. No w pyta jeża. Certus Quartz Crystal. Okej. Okay. Trzeba sobie troszeczkę zmaceratorować. Znaczy spulwaryzować. Pulwa, pulwa. Dobra, pulwa, pulwa. A co mi ten... O, tutaj mam jeszcze ten. Ogólnie tutaj mam coś, Maja, nie wiem, czy Maja coś przepala, czy nie. Uuu. Lapis? Emeraldy? Z czegoś musiały wypaść. O, patrzcie, ile tu jeszcze do przepalenia. No dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Dobra, trzydzieści dwie sztuki, jest dobrze. Eee, bęk. To też rzucimy tutaj. Emeraldy, złoto. Jeszcze raz. Nie wiem, ile tego będę potrzebować, ale zrobię więcej. Dobra. Myślę, że zrobiłem w, w miarę wystarczająco. Dobra, tych mamy trzy, aż trzech nie będziemy potrzebować. M terminal, ok.
Dobra, M E terminal mamy i teraz tak, musimy mieć jeszcze calculation processor. Mamy coś takiego jak cal... Nie mamy nic takiego jak calculation processor, więc sobie trzeba zrobić Inscribe calculation pure Certus quartz, pure Certus, pure, pure na pewno mamy. Pure, pure, pure. To idzie tu i tu. Nawet ostatnio ich troszeczkę dorobiłem, więc... Dobra, tam później musimy mieć redstone i silicon. Redstone i silicon mamy wszystko, ok. Aha, tak. Tyk, tyk, tyk. To już nam się zrobi ten procesorek. Potrzebujemy jeszcze crafting na pewno. Mhm. Dobra, i jeszcze chyba crafting był do tego dokładnie. Jedna sztuka. Dobra, czyli tak. M E terminal, crafting, no i calculation. M E crafting terminal, ok. <clears throat> No to idziemy sobie yy, podłączyć tego do kuchni. Puk. To by się przydał jakiś kurde ten. Ciekawe, czy z tego glowstone'a możemy zrobić a, ten. Wiecie co? Jak ono się nazywało? E, P, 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 E, P, E. No ten. Y, mm. Mam słowo na końcu języka i mi wyleciało. No te, o, o, o. Fasady, właśnie, fasady. Faca, fasadę. Aha, tak. Teraz patrzę, patrzcie ile tych... Ja pierdykam. Cable Anchor, właśnie. Kabel Anchor, cable. Cable Anchor i tam mieliśmy glowstone, glove. Zobaczmy, czy będziemy mogli zrobić z tego. <clears throat> Ktoś ostatnio też napisał: Huśku, mam twoją paczkę i mogę zrobić fasady. Nice. Mam, Huśku, twoją paczkę, ale mm, nie działają mi fasady. To znaczy, że nie ma ich tutaj. E, powiem wam szczerze, też tak miałem i dopiero sobie e, zobaczyłem, jak stworzyć na necie ten cable, cable anchor. I jak zrobiłem pierwszą fasadę, dopiero to pojawiło mi się w niej. Nie mam żadnego pojęcia, dlaczego tak poszło. No ale tak zadziałało po prostu.
Uuu, ładnie. Tylko pytanie, czy ono, czy ono teraz świeci? Ciekawe. E, dobra, tutaj... Tutaj w sumie chyba nie będziemy potrzebować jakiegoś wejścia, nic, więc to będzie można spokojnie chyba sobie mm, zamknąć, nie? Tak mi się coś wydaje. Więc weźmy mar, marble, mar, marble. Okej, marble. Mam, mam już pierwszy marble. Okej, idziemy do góry. Lęk, lęk. Elegancko. Elegancko. Później tylko musimy tutaj podłączyć, żeby nam te itemy szły dokładnie tutaj. Elegancko. I teraz tak, pasowałoby... Hmm. Ja zrobię teraz jeszcze taki mały myk. Powrzucam manualnie rzeczy do tego, do, do skrzynki, bo nie wiem, czy wszędzie mam e, przypisane rzeczy, tylko wiem, wiem tak, że na pewno redstone mam przypisane, te silikonowe patterny też. Um, Chisla też wiem, że mam przypisanego, to też, to też, to też, to, to. I byłoby na tyle. Reszta nie wiem, czy jest przypisana jeszcze do tych, do, do moich jakże pięknych, pięknych e, skrzynek. Żarcie. Mm, to wrzucę sobie tutaj, może być. To widzę, że jest tu. Te, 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 te. Mm, te, te fasady, fasady. No nie wiem, czemu zawsze mi się myli patterny. Patterny też były w czymś, ale mi się myli. Ale mi się myli, myli mi się. <laughs> Dobra. Mhm. Tam zostało mi żarcie, stół, jak w T V N-ie. Kurde, no. S M S-y przychodzą. Dobra. Mm, na chwileczkę wrzucę to tu. Footlong, mój footlong. Footlonga mogę? Nie mogę. Tutaj na pewno nie wrzucę. Tutaj też nie. Wrzucę go na chwilę tu. Okej. Po co ma i tutaj jakieś spodnie? Siekierka. To, to wszystko pójdzie na dół. Rzeczy, nie dość, że ten, to jeszcze muszę tu porządek zrobić. Ech. To na pewno idzie tu. To, to, to i to. To reszta to do wypierdzielenia. Tylko tą siekierkę zostawię. Jest to jakiś kosz na śmieci? Ma tu Maja kosz na śmieci? No jak mogła mieć? Jak, jak może mieć kuchnię bez kosza na śmieci? No ja pierdykam, no. Oh.
Baby. O, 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 slimeball, emerald. Nie, ja tu muszę jej pierdyknąć kosz na śmieci, bo to... To tu nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. To siekierka na pewno idzie tu, bo nie wiem, czy mam ją przypisaną. Te idą na pewno tu. Mm. Bin. Tak to się nazywało? Tak. Zwei Stucken. Okej. Jest kosz na świecie? Jest. Zrobię ten kosz, kuźwa, w tej kuchni. Królestwo. Bez kosza. O, i na przykład pierdyknę jej ten kosz. A tu. O. Jest kosz? Jest. Dobra, skrzynka pusta. Jezus Maria, coś mnie tutaj sobie myślę, co, co mnie tutaj ciągnie, to, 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 to wypierdzielenia, to też. Na co i te bambusy? Och, God. Wypierdacić to wszystko. Dobra. Dalej. To, to, to. Tu jej wrzucę już takie mąki, nie mąki, naczynia. Majo, a to majonez chyba, nie? Tutaj coś do wypierdzielenia będzie? Nie, tutaj będzie wszystko do wzięcia. Tu jej to wrzucę. <laughs> Przyjdzie, tam kurwa nic nie ma. <laughs> O, kolejne rzeczy. To, to, to. O, to to sobie wezmę. To, to do termin... Do termin... O, kurwa, tak jak myślałem, tak jak myślałem. Wiem, co się spieprzyło. Wiem, co się spieprzyło, wiem, czemu nie działa. Wiem, wiem, wiem. A wiem, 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 wiem. To czy na razie to tak mi się wydaje. O, właśnie, tak, dokładnie. Jest full. Musimy zrobić jeszcze... A to nie chyba w ogóle nie jest kurwa podłączone. <laughs> Musimy zrobić jeszcze jedno połączenie. Chociaż nie, coś na pewno jest podłączone. Czekajcie, bo główny kabel jest stąd, nie? Dobra, będziemy to, będziemy to rozpracowywać, ale to już nie dzisiaj. To chyba w czwartek. Wybaczcie, w czwartek nie pójdę do tego. Do... Do... Do Twilightu. Black Wool przyda się. Dobra, to też idzie tutaj. To też niech idzie. Ach, ty, no to faktycznie, no kurde, trzeba będzie jeszcze tutaj jedną wiązkę podprowadzić. No teraz pytanie, czy dwie skrzynki mogą być aktywne, a reszta już nie będzie aktywna. No, no i tak bym to widział, dokładnie. Ale to nic, spokojnie, damy radę.
Tak patrzę, co tuż, bo tu niektóre rzeczy też będą do wypierdaszenia, bo nie wiem, nie wiem w ogóle, po co ona to trzyma. O, buraczek, cebulaczek. Siema. Tu buraczek, cebulaczek. Po co jej? Po co ona to trzyma? Po co? Ale po co? O kurwa, siekierki. Znaczy motyczki, siekierki. Jeden pieron wie, co to jest. Temple Rock. Grzyb to się jej przyda, może. Papier. Po co jej tu papier? Przecież nic nie będzie pakować. Won. A, dobra, to jej wezmę. Tak, to i to, to. A, tam cztery slime balle, to mogę sobie kurwa skopiować, będzie szybciej. Dobra, proszę bardzo. Drewno, emera, ten lapis. O Jesus. O Jesus. A mówi, że ja, że ja nie mam porządków w domu. A patrzcie, jaki tutaj jazz, nie? Mówi, że ja nie mam porządku. A jaki u jest tutaj u Mai w, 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 w całej śmiesznej kuchni? Wszystko stąd idzie? Nie, oczywiście hajs niech leci, hajs za posprzątanie kuchni. O, i emerald jeszcze, nice. Dobra, tu nic nie wpadło takiego niepotrzebnego, nie. To nie idzie, to nie trzeba. Dobra. To, to, to i to, to. E, a to kakao beans, jakieś to są jeszcze beansy, to to i zostawię. Drewno wezmę, mózg mi się nie przyda. <laughs> Mózg mi się nie przyda, dokładnie. Po co mi mózg? Wystarczy tylko, że będę siedział Minecraft. Kiedy Minecraft? Ale Minecraft. I, gdzie? I mózgu nie trzeba. <laughs> Minecraft. Łapkę w górę. No i tak by było. Minecraft. I dobra, i tutaj mamy, ok, yy, zrobioną sobie tą kuchnię. Oczywiście do kuchni Minecraft. Muszę sobie yy, podłączyć jeszcze ten, yy, ten, ten, ten crafting terminal, który będzie mi tutaj potrzebny, bo brakuje tej wiązki, tych, tych ścieżek tam. Minecraft. <laughs> I no i będzie ok. Myślę, że będzie ok. O! Holy moly.
Inwazja pająków. Okej. Okej, sami tego chcieli. Sywy, ordy, sword, zword. Na, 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 na. Okej, jeszcze pociągnę te dwa pająki i papara. Zapominam o tej windzie. Co, tylko jeden? E, tylko jeden. Myślałem, że ich jest więcej. A, no to jest dobrze. Patrzymy, ale tam jest już splądrowana ta. Dobra, okej, no to myślę, że tutaj sobie zakończę. Jak najbardziej mi się udało. Oś... O, dobrze, że to usłyszałem jeszcze na koniec, bo wiem, co jest jeszcze dodane i co muszę usunąć. I dobrze, że mi to nic nie pierdykło w domek. Są meteoryty. O, o. Są meteoryty dodane, ja tutaj żadnej tarczy nie mam. Przecież jakby mi to pizdnęło, to ino roz. Ino roz. Dobra, kończę, ludzie, bo nie chcę, żeby mi tutaj coś jeszcze przypadkiem spadło zaraz. Także cóż, widzimy się w czwartek w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. No i papa. Oczywiście przypominam o łapce w górę, jeśli wam się podobało, komentarzu i do następnego razu.